Siemaneczko widzowie, z tej strony Hubert, a dziś zrobimy pierwszy mój challenge Brawl Stars. Muszę wbić cho- chociaż ponad trzysta lub czterysta pucharków na Olim. Oczywiście mam go na razie na czwartej tej, ale oczywiście dopiero co go kupiłem dzisiaj z rana i mam dziewiętnaście pucharków, a praktycznie proponuję, bym nim miał wbić dwieście pucharków, ale jak tak, to później może dobijemy tysiaczka. Be- będzie t- chociaż trochę trudno, ale będziemy walczyć. Chociaż żeby dobić sześćset pucharków do trzydziestej rangi. Napiszcie, jaką, ra- do jakiej rangi mamy dotrzeć w Brawl Stars, a bardzo będę wdzięczny, że mi pomagacie. Easy, dwa kubiki. Dopiero co go teraz kupiłem, widzowie, ja nie oszukuję, naprawdę. Aha, to jest najlepsze, no to ci tak mogę robić. Ale widzowie, powiedzcie, że Oli to na razie jeden z najlepszych zadymiarzy na razie w Brawl Stars. No dla mnie i Edgar, i Oli, ale Oli, on ma mocnego ulta. On jak wiedzie na Paulę i patrz, punk i już. Ojej, pan Darylek chyba nie zdążył uciec. No Oli jest tak dobry, ale to dopiero ma trzecia rundka na nim. Bo dwie już grałem. O, kubiki dwa. No czemu ja iść nie mogę? Mi się telefon zepsuł? Uuu, o, tu jeszcze działko Jessie zostało. Uuu, trzydzieści jeden pucharków. Robimy zagraj ponownie, czy jak? Ogólnie jak wbijemy to tysiąc czterysta, to następny cel to lecieć po tysiąc pięćset, a więc tym Olim spróbujemy, nie? A więc to może być długi odcinek, bo lecimy do dwustu pucharków. Albo, nie no, czterystu. Może. Ale chociaż trzysta bym chciał na nim wbić. Wiecie, bo to wszystko chciałem zrobić na odcinku. Ten, ten Jim tam jest.
Ojej, ta Bibi to już... Mm, Bibi Braj. Bibi Baj. Oż ty kurde, świnio. I przez nią cube zmarnowałem. Padasz! No padaj! No co ty masz za problemy? Ty jakaś upośledzona jesteś? No Rosa głupia! To jest moje. Oddawaj to. Jak mi chociaż jednego cuba nie dasz, no to masz przesrane. Aha, Rosa zostawiłaś. Dzięki, Bibi. Jesteś ohydna. No, what? Jak ona mnie sięgnęła? No dawaj, chodź tu. No dawaj. Ja mogę na tysiaczku walczyć. Tylko do mnie podejdź. Kuźwa. O kurw. No ja, głupia Jessie, ja drugie zająłem. Szkoda. Lecimy dalej. Może dzisiaj jeszcze Antek dojdzie. Ale chyba wątpię w to. Nie, no oni się zdemaskowali, chłopie. Oni wszyscy padają. Tak? I na nich, patrz na nich dwóch. O masz. Leon, padasz. Easy. Pyk. Nie ma Leona. Ja mam tylko dwa cuby, ej. No i dupę to mogę przegrać na środku cubów. Nie ma, oj, oj. O kuźwa, co to ma być? Jak? Jak ja to gówno miałem pokonać? Dobra, zagrajmy sobie z Kinkiem. No ale już nie da solo. O, to jest idealne. Pu, pu, pu.
Widzowie, wiecie czemu ziewam? No. Bo już jest jakaś ósma, siódma dopiero. Co wy kuźwa robicie? To jakaś chłopie podstawowa szelka. Ej, baby mówił. No chłopie, plus pięć. Lecimy dalej. Dobrze, że tylko Byrona z nami nie ma. Bech, to może go dodam do znajomych. Aha, tak lecimy, tak? To na mnie co tu się aż rzuca, chłopie. Straty zero trzy. Lecimy. O chłopie, tych dwóch to ja zaproszę Becha i tego Mipl. Szkoda, że Oli jeszcze by nie mógł po wodzie jeździć, chłopie. To by była taka sigma. O, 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 o. Woda ze korolka. O, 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 o. Ta Maisie już pada. Padasz, padasz, dobra Maisie, padasz.
No i ten Shade ze mną, chłopie, gra. Dobrze, że mi Shade'a dał, a nie jakiegoś Hanka. <laughs> No trochę pobijam pucharków na Olim. Ale tak to nie za dużo, wiecie, chociaż troszeczkę, nie? Chłopie, atak, atak. Mówiłem, że mi Hanka by dało. Ale nie na teammate'a, chłopie. Jakby mi na teammate'a Hanka dało, to ja bym się tak wkurzył. Paule i Strauler. Strauler. I Strauler. I Strauler. Ta drużyna walczy z, z nami. Mamy teammate'ów. A ja w tym wyzwaniu mistrzowskim padłem, nie? Szkoda. Kto przeszedł, to niech się cieszy. Szkoda. Jestem zawiedziony. Mhm. Pro. Zaraz oczywiście będziemy kończyć odcinek. A i wiecie, wiecie co? Nie wiedzieliście, X Y Z zrobił na mnie trapa, nie? On miał swój beacon i X Y Z tam było napisane, nie? I wiecie, co było tak? Jak weszliśmy, to od razu ten był plan na moją koleżankę z klasy, żeby ją zabić, nie? I było tak tam, nie? Eee, że tam krew była, czyli głowa Steve'a i to wszystko, nie? I ten. A, pi- a później T N T wybuchło. Czajcie, i mnie wywaliło i połowę zbroi mi zniszczył. A go się nie da zabić, bo jest nieśmiertelny praktycznie. Ui! O kuźwa, o kuźwa!
Pierwsza przegrana na Olim. Trochę szkoda. Ale pięćdziesiąt jeden pucharków, o chłopie. Zaraz kruka będziemy mieli, widzowie. No zobaczcie. No nie tak zaraz, no ale będziemy mieli. Aha, dobra. Dobra, widzowie, to chyba na dziś koniec. No wiem, że wbiłem tylko szóstą rangę, ale ja do końca mi się nie chce. X D. No to co, na razie.